Cześć, siemano, z tej strony Traveloviec. Witajcie w moim nowym filmie. Przepraszam bardzo, że mnie nie było w ogóle na kanale, ale miałem lekkie problemy z komputerem i różne inne. Przejdźmy do już poradnika, jak jeździć, czy, czy grać w grę Bus Simulator dwa tysiące dwadzieścia jeden. Gra jest dosyć realistyczna, zresztą za chwilę zobaczycie. Jeśli nie gracie, to jak chcecie, to nie oglądacie, ale zalecam wam zostać, bo jest bardzo fajna. Kosztuje troszkę, koszt nie jest za duży. Polecam bardzo pobrać tę grę i tu nic w ogóle nie promuję. Przejdźmy do oglądania. Ale to światła wyłączymy sobie, przez to jest niepotrzebne. Niektóre skróty do klawiszy, yy, skróty klawiszowe w tej grze zapiszę wam w opisie. Będzie wam łatwiej. Przejdźmy już, wyjedźmy sobie, albo najpierw sobie ustawmy trasę.
Highlander Park, Lincoln Street, Lincoln, West Oakwood, West Oakwood High Street.
Ustawimy sobie moją nową trasę. Możecie tu sobie tworzyć w tej grze trasę. To pokażę wam w następnym odcinku. Subskrybujcie bardzo, bo bym był wam za to wdzięczny. Tym jadę. I w sumie już idziemy. Dzisiaj jest bardzo gorący dzień. Nie wiem, na dworze chyba jest jakieś pięćdziesiąt stopni i w tym pokoju jest jeszcze bardziej gorąco. Przez ten komputer. Pamiętajcie, każdy jeden like pod tym filmem to jest minus jeden stopień w moim pokoju. Zobaczymy, ile się uzbiera. A i pamiętajcie, są tutaj przystanki, patrzcie na nawigację, na których nie musicie się zatrzymywać.
Zdążymy hamować. Mamy kolejny autobus. Jest. Jak może, jak wiecie, to tutaj kupuje się autobusy za własne punkty, ale też można kupować w jakiś inny sposób na darmowe pieniądze. Chociaż bardzo to jest podstępne. Ale pokażę wam chyba kiedyś. Zrobię film na kanale o tym. Czekaj, to, to tak po prostu. Trochę nie przepuszczam ich. Muszę patrzeć. Dobra, przystanek. Pierwszy. Marina.
Marina.
Czy to jest opóźnione? Jest to O, pierwsze sprzedawanie biletu. Tutaj jest karteczka, gdzie macie wszystko napisane, jaki, jaki sobie życzy pasażer bilet. A też są tutaj zasady: nie palić, nie palić, długi nie drzeć ryja. Czytałem nie bardzo jasno. <laughs> Kurczę. Pas zaliczony.
Next stop, Florida Avenue.
I jeszcze zapomniałem wam mówić o... powiedzieć wam, zapomniałem o zadaniach, które są tutaj, macie, widzicie. Yy, na początku są troszkę inne, ale ja już jestem generalnie na początku gry. Zalecam je wykonywać, bo bardzo wam pomogą w rozbudowaniu swojej firmy. Zajmą wam trochę czasu przy jeżdżeniu tymi autobusami.
Florida Avenue.
Pasaż mamy sobie taką trasę. Zapomniałem spojrzeć, ale możemy mapę otworzyć. To my jesteśmy.
West Florida, Florida Avenue, Florida Avenue.
I pyta przystanek West Oakland Bay. Czy jedziemy do niego? Otwieramy mapę i patrzymy.
Florida Avenue, Nimitz and third.
Jest.
Sea lions are so cute.
Highlander Park Church.
To samo.
San Pablo and San Pablo and Esmond Avenue.
Jaki
West third Street, Florida Avenue, Florida Nimitz and third.
I left my ticket at home.
Highlander Park Church. fourth and San Pablo, Esmond Avenue, Highlander Park Hotel. Clinton Avenue, Clinton Avenue.
Long-awaited spring It's great.
North Mall, Sierra, Sierra Street. Jetty Drive. Regatta and Jet, Regatta and Marina. West third Street.
Jest, dobrze powiedziałem. Możemy jechać. Bardzo szybko zamykam w ogóle przyklęk. To się wam bardzo przyda, bo jak jesteście coś.
Next stop, San Pablo and Andrea.
Nie to. Jezu, jak jeżdżą, to serio, dziwnie strzela. Dziwnie jeżdżą. W ogóle przeczy... Jak jeździ. Czytałem w ogóle prawa. Je znałem i oni je łamią. Bardzo często tylko to.
This bus is hella big. Like at least eight and a half medium-sized alligators big.
Patrzymy nie ocalić, czy pasażer słucha muzyki i dajemy awaryjny. Musimy go opuścić.
Oh, I am sorry.
Przy okazji lecimy.
Każdy ma. Skrót klawiszowy do awaryjnych to to siódemka. Czyli klawisz numer siedem.
San Pablo and Madry.
Amazing! The business owner has already seen the bus with their ad on it and is very excited.
<laughs> That's how you do business. Trish and I talked about further steps. We decided on a connection from Oakwood to West Oakwood.
Zrobiliśmy trasę.
West Oakwood is a good opportunity for developing your transit company further.
And it's also got an amazing nightlife. There's so much culture waiting to be discovered there, day and night.
That's a great idea. How about we include more stops on the route from Saint Anthony to West Oakwood? That way we can also stop on the way back from Oakwood.
It's like people were just waiting for an opportunity to see West Oakwood.
I to właśnie tutaj odblokowałem różne zadania, jak widzicie. E, jak widzieliście, Wilta. Skończyliśmy moją trasę, widzieliście wszystko, jaka jest dosyć realistyczna. Zachęcam was bardzo do pobrania. Dziękuję za film. Pytałem już, mówiłem wam o subskrypcji, także subskrybujcie. Dziękuję. Do zobaczenia.